Cześć, tu Franek. Dzisiaj kolejny odcinek z cyklu Powrót do Bundesligi. On się tak nazywa, ponieważ ja wcześniej już dużo tych saszetek otwierałem, teraz trochę do tego wróciłem. No i mamy piąty odcinek z tej właśnie setki saszetek, która do nas przyszła. Smile Morabit, Antony Modeste, Thomas Kraft, Benedikt Saller i Starspieler René Adler. Druga saszetka. Emanuel Konrad. O, Philipp Lahm na karcie przezroczystej. Kurczę, te karty mają takie narożniki, że trudno je postawić. Starspieler, Ja Haolko, Takushi Inui i Stefan Mitrowicz. <coughs> Trzecia saszetka. Martin Stranzl, Mensur Mujdza, Jens Hegeler, Herb Werder Bremy, no i Starspieler Martin Harnik. Czwarta saszetka. Naldo, Kevin Volland, Sebastian Prodl, Moritz Leitner, Jonas Hector. Tutaj akurat mieliśmy pusty przebieg. No i piąta saszetka, ostatnia w tym filmie. <coughs> Immanuel Hohn, Marvin Plattenhardt, Creative Duo Stefan Agner i Aleksander Meyer.
Sacha Molders i Łukasz Piszczek. No dobra, to tyle w dzisiejszym filmie. Jeśli podobają Wam się moje filmy, to lajkujcie i subskrybujcie mój kanał. Zapraszam na następne moje filmy. Cześć.